No bo chyba świadkowi wydaje się, że jest jakimś super obywatelem ponad prawem.
O zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie Zbigniewa Ziobro na przesłuchanie komisji.
Dzień dobry, witam serdecznie moi kochani na naszym kanale. Na ostatnim posiedzeniu Sejmowej Komisji Śledczej w sprawie Pegasusa doszło do kolejnych kontrowersji. Minister Sprawiedliwości Zbigniew Ziobro po raz kolejny nie pojawił się na przesłuchaniu, tłumacząc swoją absencję złym stanem zdrowia. Brak stawiennictwa ministra spotkał się z ostrą reakcją komisji, która postanowiła podjąć zdecydowane kroki.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisjo, Szanowni Państwo, wypowiadając się w imieniu doradców, odnosząc się do wniosków, które Pani Przewodnicząca i Państwo członkowie zgłosiliście, chciałbym powiedzieć, że z informacji uzyskanych od Komisji, sekretariatu, w pierwszej kolejności chcemy potwierdzić, że pan Zbigniew Ziobro został w prawidłowy sposób wezwany na dzisiejsze przesłuchanie. Również w żaden sposób nie usprawiedliwił swojej nieobecności. W konsekwencji podjęcie kroków polegających na wystąpieniu do Sądu Okręgowego o nałożenie na niego kary pieniężnej porządkowej jest oczywiście formalnie dopuszczalne, jest to wniosek uzasadniony. W dalszej kolejności zgłoszone wnioski, czyli o zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie, jak również wystąpienie do prokuratora generalnego o to, żeby prokurator generalny wystąpił do Sejmu o wyrażenie przez Sejm zgody na zatrzymanie posła, również znajduje swoją formalną podstawę i jest jak najbardziej prawnie dopuszczalne. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę, że ewentualne wystąpienie do Sądu Okręgowego o zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie musi być poprzedzone uzyskaniem przez Sejm zgody na zatrzymanie posła. To oczywiście wynika z gwarancji immunitetowych przysługujących każdemu posłowi. Chciałbym również dodać, że komisja pozyskała z Biura Ekspertyz i Oceny Skutków Regulacji opinię prawną pana profesora Andrzeja Sakowicza, która zawiera tezy dokładnie wpisujące się w chwili obecnej w moją wypowiedź. Również stanowisko doradców jest takie, że ta opinia ze swoimi tezami jak najbardziej my ją akceptujemy, popieramy i uważamy, że przedstawione tam wnioski są jak najbardziej słuszne. Dziękuję bardzo.
Podczas posiedzenia przedstawiciele komisji poinformowali, że Zbigniew Ziobro został wezwany na przesłuchanie zgodnie z prawem, a jego nieobecność nie została usprawiedliwiona. W związku z tym podejście do wystąpienia do Sądu Okręgowego o nałożenie kary pieniężnej porządkowej jest formalnie dopuszczalne, wyjaśnił jeden z doradców.
Dziękuję. Pan poseł Zembaczyński ma jeszcze pytanie.
Tak, szanowna pani przewodnicząca, Wysoka Komisjo, państwo eksperci, ja mam dwa pytania do pana mecenasa, do doradcy. Po pierwsze, czy Fakt, że świadek, który dzisiaj się nie stawił, jest byłym ministrem sprawiedliwości, jednym z liderów politycznych PiS-u, w jakikolwiek sposób czyni go uprzywilejowanym w procedurze kodeksu postępowania karnego, która nas obliguje? To jest jedno pytanie. A drugie, na jakim etapie istnieje możliwość zwrócenia się do sądu z wnioskiem o 30-dniowy areszt, który również zgodnie z kodeksem postępowania karnego jest jednym z elementów dostępnych Wysokiemu Sądowi w zakresie braku stawiennictwa świadka, lekceważenia przepisów prawa, stawiania się ponad prawem, no bo chyba świadkowi wydaje się, że jest jakimś super obywatelem ponad prawem.
Komisja przegłosowała kilka kluczowych wniosków. Pierwszym z nich było skierowanie do Sądu Okręgowego wniosku o nałożenie kary porządkowej za nieobecność Ziobry. Następnie podjęto decyzję o wniosku o jego zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie na przesłuchanie, a także skierowanie prośby do prokuratora generalnego o odebranie immunitetu poselskiego ministra, co umożliwiłoby jego zatrzymanie.
Pośle, bardzo dziękuję. Szanowna Pani Przewodnicząca, szanowny Panie Pośle, Wysoka Komisjo. Odpowiadając na pierwsze Pana pytanie, oczywiście fakt pełnienia wcześniej funkcji ministra konstytucyjnego nie stanowi żadnej okoliczności, która by w jakikolwiek procesowy sposób uprzywilejowywała daną osobę. Obowiązek stawiennictwa przed komisją jest obowiązkiem, który wynika z ustawy, jest on zrównany w swoich skutkach, konsekwencjach i zobowiązaniach z każdym stawiennictwem, które byłoby przed innymi organami postępowania, prokuraturą, sądem. Więc to jakby jeśli chodzi o odpowiedź na pierwsze pytanie. Natomiast odpowiedź na drugie pytanie, czyli zastosowania tego 30-dniowego aresztu, no jest to środek już, który jest bardzo daleko idący i bardzo w swojej istocie dolegliwy. W związku z tym powinien być traktowany już jako ostateczność w razie podejmowania takiej decyzji i oczywiście zastosowanie takiego środka no, musi być również poprzedzone odpowiednią zgodą Sejmu. Tak? Tutaj w tym momencie musi być odpowiednio sformułowany wniosek do Sejmu i przez Sejm wyrażona zgoda na zastosowanie takiego właśnie środka. Natomiast tak jak powiedziałem na początku, jest to środek bardzo dolegliwy i ewentualna decyzja o zastosowaniu takiego środka no, powinna być podjęta w razie wyczerpania i bezskuteczności wszelkich innych środków mniej dolegliwych, które mogłyby zapewnić stawiennictwo osoby wezwanej.
Jeden z posłów zwrócił uwagę na wyjątkowość sytuacji, pytając, czy status Ziobry jako byłego ministra sprawiedliwości daje mu jakiekolwiek uprzywilejowanie w procedurach. Doradca komisji jednoznacznie odpowiedział: fakt pełnienia wcześniej funkcji ministra konstytucyjnej w żaden sposób nie uprzywilejowuje świadka procesowo.
Szanowni Państwo, w takim razie przystąpimy do głosowania wniosków i zaproponuję, żebyśmy przegłosowali w tej chwili trzy wnioski.
Pierwszy wniosek o skierowanie do Sądu Okręgowego w Warszawie wniosku o nałożenie kary porządkowej za dzisiejsze nieusprawiedliwione niestawiennictwo.
Komisja podkreśliła, że wszyscy obywatele, niezależnie od funkcji, powinni być równi wobec prawa. Wniosek o odebranie immunitetu oraz przymusowe doprowadzenie Ziobry został przyjęty, a komisja zakończyła posiedzenie, zapowiadając dalsze działania w tej sprawie.
7 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Wniosek uzyskał większość. Kolejny wniosek to wniosek o wystąpienie do Sądu Okręgowego w Warszawie o zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie Zbigniewa Ziobro na przesłuchanie komisji. 7 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Wniosek uzyskał większość. I kolejny, ostatni wniosek do prokuratora generalnego, aby uruchomił procedurę ściągnięcia immunitetu i wyrażenie przez Sejm zgody na zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie posła Zbigniewa Ziobro. Bardzo proszę, kto jest za? Dziękuję. 7 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Tym samym wniosek uzyskał większość. Szanowni Państwo, wszyscy są wobec prawa równi i Zbigniew Ziobro musi również liczyć się z konsekwencjami swoich czynów.
Koniecznie dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie. Czy Zbigniew Ziobro zostanie finalnie siłą zaciągnięty na tę komisję, a może dalej będzie uciekał? Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy do subskrypcji kanału oraz pozostawienia komentarza. Bądźcie z polityką na bieżąco. Do zobaczenia.